Martin Zawada w Wałczu dla MMARocks. Cześć, Martin.
Cześć, cześć wam wszystkim.
26 maja obchodziłeś dziesięciolecie startów zawodowych, minęło 10 lat od twojej pierwszej walki zawodowej z Karlem Niglerem. To powiedz, jakbyś tak podsumował te 10 lat, prawie 40 pojedynków, o 37 dokładnie, jeśli dobrze pamiętam. Jakbyś podsumował swoją karierę, czy jesteś zadowolony z tego, co przez te 10 lat się wydarzyło?
Ja ci powiem, że z jednej strony jestem bardzo zadowolony, bo 10 lat teraz minęło 25 maja, jak stoczyłem pierwszą walkę MMA. Zaczynałem na bardzo małych galach, wiesz, co było 150-200 ludzi na niemieckich galach, w ogóle MMA nie było popularne w tamtych czasach. No i doszłem aż na duże gale, pierwsze 12 pojedynków było wszystkie wygrane, byłem już blisko takich gal jak UFC, tylko jakoś nie wyszło to wszystko, już byłem, prawie już byłem tam, nie wyszło, potem parę porażek, na KSW byłem, w M1 już walczyłem, w Fight Festival walczyłem, no w Europie już prawie wszędzie walczyłem, no ale poza ocean jeszcze się nie udało i nie wiem, może się jeszcze uda.
A taka twoja najbardziej pamiętna walka, taka, do której na przykład najczęściej wracasz pamięcią?
No jest tam parę walek, co ci muszę powiedzieć, że jest parę walk, co powiedzmy z Bagagajew, że była bardzo trudna walka, on mnie tak szkoda, jeszcze nie tego wideo nie ma. Mocny zawodnik, mocny zapaśnik i ważył więcej i go znokautowałem. Jason Jones ważył więcej, chyba z 10 kilo, obydwoje znokautowałem ich. Mamed Khalidov była bardzo dobra walka. Też, no Mamed to zrobił jak Mamed, nie? Teraz w Polsce jest bardzo popularny, no i złapał mnie na dziwę na nogi, też jest, pamiętam tą walkę dobrze. No i jeszcze tam było tych walków, te triumfy na KSW z Jurasem, finał z Mendesem przegrany. No, jest na co popatrzeć, wiesz, jest dużo na co popatrzeć i mogę być z tego z jednego względu zadowolony, ale jestem fighterem, nie? Nigdy nie będę zadowolony, nie? I właśnie ostatnie te lata jakoś mi nie poszły, nie? Ale tak to jest. Raz wygrywasz, jak przegrywasz, taki jest sport.
Właśnie, walczyłeś dużo w Niemczech, walczyłeś także w Polsce, trenujesz głównie oczywiście u siebie w Düsseldorfie, ale zdarza ci się być tutaj na różnych obozach, czy przyjechać, przygotować się do walki. To powiedz, jak oceniasz, bo masz dobrą skalę porównawczą, jak oceniasz niemieckie i polskie MMA, jakbyś porównał te dwa rynki, dwa kraje.
No ja ci powiem, wiesz, u nas w Niemczech nie ma tak dużo, tak bardzo, bardzo dużo dobrych zawodników. Powiedzmy, ja tutaj przyjechałem na obóz do Wałczu, jeżeli byłem dwa razy w Szczecinie, to ja mogę wam powiedzieć, tam jest tyle dobrych zawodników, no to chyba to jest w Europie, można powiedzieć, tutaj to jest już tak, że Po bardzo wysoki poziom na Europę w Polsce, wiesz, macie duże gale, w telewizji to leci, w Niemczech to się jeszcze rozwija, tam muszę jeździć po parę klubach, żeby jakiś sparring partnerów, żeby dostać powiedzmy coś tam na treningach, żeby się nauczyć, bo tam w okolicach nie ma takich zawodników, co jest ciężko ze mną trenować, kogoś znaleźć, co pasuje do mnie, albo się tam wszyscy kłócą, ten nie rozmawia z tym, tym, a nie możemy współpracować, ja nie wiem dlaczego, ale tak zawsze było. No a w Polsce widzę, że tutaj jest bardzo, bardzo dużo zawodników i na wysokim poziomie. I bardzo się cieszę, że tutaj jestem, że jestem Polak, bo ja urodzony w Polsce i się zawsze czułem jak Polakiem, tylko potem mieszkam, niemieckie papiery, ale się bardzo cieszę, że też mogę tu przyjechać na takie obozy, potrenować z chłopakami, moje umiejętności, zobaczyć, gdzie one stoją, no i naprawdę ciekawy.
Z kolei niemieckie gale coraz chętniej stawiają na polskich zawodników i kilku z nich nawet ma jakieś różne pasy mistrzowskie. Jak oceniasz ten trend, że Polacy przyjeżdżają do walczyć w Niemczech i tam pracują na swoje nazwisko?
No dobra, ja ci mogę powiedzieć na to, że nie wiem, mamy tam parę Polaków, teraz na tej gali, gdzie ja się biję GMC, tam ma Michał wystąpić, Rafał Moks, Marcin Naruszka już parę razy tam był u nas, no zrobił sobie duże imię, tam w Niemczech wszyscy go znają, go lubią, bo sympatyczny chłopak też tam się bije, też pozdrawiam go Marcinkę, kolega ode mnie, no i ja ci powiem, no z jednego względu ja bym powiedział, że tutaj mam lepiej, bo tu jest telewizja, tu mam więcej sponsorów i tutaj mogą więcej z tym MMA osiągnąć niż na razie w Niemczech, ale może też myślą o przyszłość, bo w Niemczech w tych ostatnich latach to też się coraz popularniejsze robi te MMA. Ja to myślę, za 2, 3, 4 lata to jeszcze większe będzie i może oni chcą z tego też skorzystać.
Wspomniałeś już o lipcowej gali GMC, na której też będziesz miał przyjemność się bić z Jonasem Bilsteinem, Niemcem, który jest znany także z występów chociażby w Bellatorze całkiem niedawno. No to jak oceniasz swojego rywala, co możesz o nim powiedzieć z tego, co już na pewno, no bo na pewno to ci doskonale znany zawodnik.
No, Jonas, mogę powiedzieć, bardzo młody zawodnik, talent niemiecki, no, silny fizycznie, doświadczenie w klatce z Bellatora, no będzie dobra walka. No, ja mam więcej doświadczenia niż Jonas. Jonas jest młody, jest głodny. Do tej walki miał już dawno, już dojść 2 lata temu, ale jakoś nie doszło. Teraz dochodzi na GMC o pas 5 rund, no i mogę go pokonać. On mnie może pokonać, ja go mogę pokonać, ale ja myślę, że ja mam to większe doświadczenie i będzie dobrze.
Tutaj w ramach przygotowań jesteś właśnie w Wałczu, to powiedz, co po zakończeniu obozu, jak dalej będą wyglądały twoje przygotowania?
No tak, jutro zakończy, dzisiaj sobota, jutro ostatni trening w Wałczu i ja jadę jeszcze na 5 dni do Szczecina, tu blisko do Szczecina, do chłopaków z Bezerka z team. Potrenuję tam, potem pojadę do mnie, pojeżdżę to parę chłopaków tam w Niemczech potrenuję. Tam mogę, też trenuję z dobrymi bokserami, z dobrymi kickbokserami, tam z najlepszymi niemieckimi grapplerami trenuję, no i tam będę końcował moje przygotowania i potem do klatki.
Czekaj, czekaj, bo mi uciekło. A właśnie, z boku widziałem, że dość sporo pracowałeś z Maćkiem Różańskim. To on uchodzi w Polsce za duży talent i taką nadzieję polskiego MMA. To powiedz, jak ty jako stary, stary wyga oceniasz tego młodego wilka i czy rzeczywiście te jego papiery są tak duże, jeśli chodzi o MMA?
Tak, bardzo. Maciek, ja tutaj sparowałem z dużo chłopakami, z Karolem, z Narkunem, też bardzo dobry talent, muszę powiedzieć Narkun. Dużo też z Maciem, bo jakoś się przyjaźniliśmy tutaj z Maciem, go znam też z Szczecina, wiesz, no i mogę ci powiedzieć, że to jest bardzo dobry zawodnik, ma mało walk w MMA, ale dobre zapasy, dobry parter, bardzo dobry parter, no i stójka naprawdę mnie też zaskoczył, że ma taką dobrą stójkę boks, nie? No ja, może daleko zajść Maciej i młody chłopak.
Dobrze, to właśnie z mojej strony będzie wszystko. Dziękuję Ci bardzo za wywiad. Życzę Ci spełnienia wszystkich realizacji tego pasa mistrzowskiego GMC. Wszystko wskazuje na to, że się będziemy widzieć, bo tylu Polaków tam walczy, że ekipa MMARocks też się wybiera na galę. Jeśli chciałbyś jeszcze kogoś pozdrowić, podziękować sponsorom czy kolegom, to jest chwila dla Ciebie.
No dzięki jeszcze raz tobie za wywiad. Pozdrawiam moją rodzinę, moją dziewczynę, wszystkich moich kolegów, kibiców w Niemczech. Pozdrawiam także MacBox, pozdrawiam wszystkich chłopaków, co z nimi, co trenuję i no i widzimy się na gali GMC i wszystkich tych, co zapomniałem i polskich fanów MMA. Pozdrawiam.
Dzięki.